Jo, siemaneczko, tutaj mówi Daniel, znaczy się już tym razem nie Daniel, Daniel Szalony Kaktus, tylko dzisiaj mówi Szalony Kaktus, a nie ten, a nie ten jak dawniej Daniel. <clears throat> I dzisiaj generalnie to gramy w taką grę, to w kat. Czyli w takiej, co tam jak się rzuca się nożami i tak dalej. Jak wam się spodoba się taki film, to zostawcie łapkę w górę. A takich na pewno będzie więcej. A ja tutaj generalnie już tutaj tak długo grałem. Tutaj tak tu długo gram już tą w grę. W grę od jakiejś tam z parę miesięcy chyba. No i się udało mi się to zdobyć. To czyli, że tego Crescenta, ale z tym jeszcze... Aha, J. To z ten Crescento jeszcze. Z, z tym to Deadpagiem. Czyli, że z takim laserem, który przez, przez ścianę. Rozumiecie? Może tak bliżej kamera będzie. Będzie może mnie słychać bardziej. Jakby co, to, to na następnym filmie zmienię za to. A teraz gramy. Gramy w, gramy w grę. Będę grał w grę. Jay pokonany. Taki zrobiłem się taki ostatnio taki... Taki to... Taki, że ja wszystkich pokonam tutaj. No nie wszystkich. Nie równo jednocześnie, ale to tak... Tak... Tak to to taktykulem to biorę. A, a, takty, a taktikul to jest broń. Jakbyście wiedzieli, co to znaczy. Taktikul. <clears throat> I... No po prostu taką, no po prostu tak, to, to technicznie mówiąc, to tak, to ta taktyką biorę na nich. Że czasami gdzieś, gdzieś tam będę, czasami o teraz jak tutaj, tak wezmę za ścianą się schowam i zacznę tak strzelać tam do wszystkich. Albo gorzej jak ten ktoś będzie miał taktykula, to wtedy jest taki niezwyciężony. No i czasami jest... No i czasami to są takie komplikacje to w psychice, kiedy jak coś... To jak, jak ten ktoś będzie miał, miał ten taki eksplodujący nóż, to wtedy jest, wtedy jest najgorzej, to wtedy wołajcie o pomoc. Bo przed nim nigdzie się nie ukryjcie się. Ale przed, przed tym też nigdzie nie ukryjecie się, przed moim takim strzałem z tym laserem, który wszędzie może też się.
Sayonara. Sayonara. Ten idzie jak chce. Ten Hitman czasami naprawdę mnie denerwuje. Bo jak se ten weźmie i zacznie tu strzelać, to wtedy będzie kłopot. No i taki specyficzny dźwięk też. Też ma taki. To deadpanem i tym jeszcze ten z, z tego dźwięku Crescento. No tego to wcześniej nie chciałem wam tego nagrywać, tylko dlatego, że chciałem sobie tutaj tak se tak normalnie se tak dzieciństwo se tak po, poprzypominać. Bo tutaj jakbyście widzieliście, to jakbyście wiedzieli, to ja tutaj już wcześniej tą grę grałem. Ale nie chciałem po prostu wam tak, tak nagrywać. No nie, no to, że, że nie, że ja nie chciałem, ale że po prostu, że po prostu dopiero to, że ja nie wiedziałem, że z tego... No nie, no to po prostu wtedy nie myślałem, żeby nagrać o tym. A tutaj jest tutaj różnych map. Tutaj jest też castle, zamek, drugi zamek, castle dwa. Też jest tam King, King Tom, King Tom. I jeszcze jest tam Murder Mystery, też jest też takie coś jak, jak Eliminacja. Eliminacja, Murder Mystery chyba kojarzycie. I jeszcze są, i są jeszcze mapy. A jak, a jakbyście chcielibyście to kupić, takie co jak teraz, teraz mam, to musielibyście takich kryształów zbierać. To z sześć tysięcy takich kryształów musielibyście uzbierać. A to, to zapewne się zapytacie się, to, to, to skąd te kryształy? Te kryształy się zdobywa się, kiedy jak się załatwi się przeciwnika. Mogę wam to pokazać. O, i jest takie coś jak, to jak taki kryształ. No i trzeba też tutaj trochę uważać. No i trzeba też mieć na baczności, bo jak wejdzie taki, no bo jak wejdzie takie to trzydziestotysięczny zabicia i jeszcze będzie miał taki nóż, to z, to z tym shotgunem to już nikt nie wygra. To wtedy trzeba wołać o pomoc. Albo gracie dalej, albo wychodzicie z serwera i zmieniacie na słabszy. To na słabszych przeciwników.
To wtedy to, wtedy to takie dla mnie takie bardziej, to bardziej wtedy tak się opłaca się. O, z, z tym pięciotysięcznym, a ja za nim tylko sześcio. No i teraz to będzie takie pytanie do was. To co byście chcielibyście nagrać? Nie no, nie no, że co chcecie, ale co byście chcieli oglądać? A może, a może kiedy tu, tu zrobię taki filmik, to z jakimś widzem. Jak jeśli polubicie i tak poprosicie, tak, to w komentarzu. To wtedy mogę wam to zrobić. A wtedy będzie miał przyjemność, przyjemność tam ze mną pogrania, będę się teamował, się teamował się z wami i nie będę was zabijał. Ale poza jak będziemy target mieć, to wtedy może pozabijamy się. Ale najbardziej, najbardziej to, ch-, to chcę, żebyście teraz polubili ten film. To film i tak jak będzie komentarz odpalony, to napiszcie mi co ch-, co byście chcielibyście nagrać, e, oglądać. A jakbyście wiedzieli, to wiedzieli, to, to ja jeszcze to tak, to, to nagrywam to zanim w ogóle lekcje się zaczną się. Ja mam lekcję tak jakoś tak o jedenasta trzydzieści. A to, to jeszcze jak, jak jest tam jedenaście trzydzieści, o jedenastej trzydzieści to mogę jeszcze chwilę nagrać. Chwilę, ale muszę i tak się przygotować jeszcze. No i w, no i w tą grę bardzo fajnie się gra. To gra, ja bym to w tą grę pole, pole, polecam tą w nią grać, bo taka jest taka fajna to, no bo tak się fajnie się gra się i to tak może też tak trochę się, trochę się skojarzyć to, z, to z tym C S G O, ale nie znam się, nie znam się na tych grach, to nawet się nie wyrażam opinię, co, co jest podobne. Ale wiem na pewno, że to polecam na tą grę. Tą grę. Aha! trzydziestosiedmiotysięcznik. No to już na pewno wygrałem. No to już na pewno się pobawiłem. Perena. A sponsorem dzisiaj tego odcinku, czy może materiału, czy może cokolwiek, co, cokolwiek, to dzisiaj sponsorem tej gry jest Sponsorem tej gry jest, jest właśnie Opera G X. Jakbyście zaczyn-, jakbyście z-, jakbyście się zastanawialiście, się, co to jest za, za gra, to nie gra, ale co to jest Opera G X, to jest to taka przeglądarka dla graczy. To ja się niedawno się dowiedziałem, dowiedziałem się, że to jest to fajnym bardzo, to bardzo fajnym w takim, to że to fajnym jest takim, tak, takim sensie, że to można tak fajnie grać. No tak nagrywać można tam, tam też. O, to, to takie, o to jest, o to jest to takie, jakbyście nagrywalibyście na przykład to, to na tym to, to zwykłym, to zwykłym tym, tym przeglądarce. Ale w, co najciekawsze w tym Operze G X to jest takie coś, to że możecie, że możecie tam zobaczyć, jakie gry są, są darmowe to na PlayStation, albo może i nawet, nawet Xboxie, Xboxie i tam możecie też, też tam ustawić, też możecie tam ustawić tam na przykład, na przykład to, że co byście ch-, czekaj, ja wam to pokażę. Mam tutaj X, G i powiem wam naprawdę, że tu się fajnie się, to, że tutaj możecie gry oglądać, możecie na przykład, dajmy na to, że YouTube, dawaj, YouTube, YouTube, wam, YouTube i tu możecie tutaj tak normalnie oglądać, ale jedynym plusem jest taki, tutaj na przykład Roxa. Możemy go tak odłączyć, odłączyć od tego i możemy tymczasem co innego robić.
Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na kanale.
To możemy co innego robić, a możemy co innego oglądać.
Świątecznym odcineczku. Dokładnie tak, słuchajcie, tradycji musi stać się zadość, świąteczna mapeczka musi wlecieć na kanał, pewnie będę chodził po jakieś karpie do sklepów, do Biedronek i tak dalej, jak to zwykle bywa na takich mapeczkach, ale zobaczymy, co się wydarzy, moi drodzy.
Możemy oglądać, możemy co innego robić. No i tak się mniej więcej się prezentuje się. Ja już pana dziękuję. Roxa Coxa. No powiem wam, że to fajnie się prezentuje się to. I to fajnie się tak się prezentuje, prezentuje się, bo możecie tam wybrać, kupić grę, grę i tak dalej. Ja już nie przedłużam, bo to już za długo trwa. Lecimy to do filmu. Co tu możecie się spodziewać? Co wy możecie się spodziewać się na początku, jak się tutaj się dołączycie? Włączycie w ogóle tą grę. Na Robloxie oczywiście. To pierwsze co zauważycie, to będziecie nie, mieć tam normalnego skina, albo jak wejdziecie tu, tu to, no, to możecie mieć nawet i nupa.
Włączonego. I z każdym poziomem będzie wam tak wzrastał i będziecie coraz więcej mieć. Mieć postaci odblokowanych. Tu jest tacie więcej genów i tutaj można też mieć Harry, Harry'ego, Harry za sto złotych. Nie za sto złotych, ale za setny level. A tu kupiłem za sześć tysięcy. Tutaj z pistolety i noże to dokładnie to samo będą tak, jak wam się tak. Tak za każdym levelem będzie coraz bardziej dobry nóż się trafiał. Może być epicki, albo może być co innego. I też możecie mieć, mieć to. To, że to możecie mieć, mieć albo tam zwierzątko, albo możecie mieć, mieć tam balona, albo, albo kole na przykład. I tu możecie też. A jak tutaj się kupuje się, to można i nawet Hyper Pin, Teleport Knife, Shotgun Knife, Tesla i Spunk Knife. I tutaj o wiele więcej tu jest, bo też jest tutaj takie to skiny tutaj można do nożów mieć. Ja wziąłem taki ognisty, bo ten najbardziej mi się podoba. To nie ty... No może mi się nie podoba mi się lub może, ale nie z takiego powodu, że, że o tak, o tak se tak z dupy wziąłem. To tylko wziąłem tak, tak tylko dlatego, że nie miałem innego, innego i mogłoby to coś tutaj kosztować. A ja nie chciałem gemów marnować. To na hiperpena to nie chciałem nawet tracić ani jedną. Co ty? Jeszcze chwilę się pobawimy. Jak będzie u mnie... Jak będzie u mnie dwunasta, to jak się zacznie się... Jak będzie jedenasta dwadzieścia sześć, to wtedy kończę już. Ale polecam tą grę. Bo tu jest fajne rozgrywki, można tam, tam przyjaciół mieć, możecie tam soja mieć, możecie taki target mieć, który więcej taki zdobycie, zdobędziecie gemów. I tutaj można dużo rzeczy kupić. To można też tutaj klicze robić. Albo możecie kli-, klicze robić, albo możecie tutaj tak, tak tym balonem na przykład na kast, na castle, to na zamek i tam możecie gdzieś tam poza mapą tym, po, tym balonem polecieć. Oho, słyszałem już. Jak wam się spodobał się dzisiaj odcinek, wiem, że to był dosyć krótki, ale chciałem chwilowo wam pokazać. Jak wam się spodobał się, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja, jak pod tym filmem będzie trzy łapki w górę i jeden subskrybent i może jeden komentarz, to zrobię wtedy odcinek. To trzymajcie się. I nie dajcie się złapać kowida. Oczywiście, na razie, pa. Mówił szalony kaktus.